Cześć, jestem Kamil z Brastech kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić siłownik w fotelu biurowym. Narzędzia, których będziesz potrzebować, to duże szczypce nastawne oraz gumowy młotek. Wymiany siłownika najlepiej dokonać na podłodze lub stole. Ułóż fotel w pozycji, dzięki której uzyskasz najlepszy dostęp do siłownika. Używając szczypiec nastawnych, chwyć siłownik tak blisko mechanizmu, jak to możliwe. Demontażu siłownika dokonuje się zazwyczaj, gdy siłownik uległ uszkodzeniu lub gdy zamierzasz zmienić wielkość siłownika. Jest to ważne, ponieważ podczas wykręcania szczypcami może się Tobie nie udać go zdemontować, nie pozostawiając śladów. Dlatego jeśli masz pewność, że siłownik jest uszkodzony, nie obawiaj się mocniej zacisnąć szczypiec, czy też zarysować powierzchnię tłoczyska. Tym bardziej, że wymontowanie starego siłownika wcale nie jest takie łatwe. Niekiedy potrzeba drugiej osoby, która przytrzyma fotel, abyś mógł dwoma rękoma chwycić szczypce i użyć większej siły. Gdy i te czynności nie przyniosą rezultatu, wówczas nie ma innej możliwości, jak konieczność wybicia siłownika od góry. W tym celu, w zależności od modelu krzesła, musisz zdjąć siedzisko, osłony lub zdemontować część mechanizmów, aby dostać się do końcówki tłoczyska. W tej chwili potrzebujesz stalowego młotka oraz dopasowanej stalowej tulei do średnicy tłoczyska. Możesz użyć nasadkę z kompletu kluczy. Co ważne, potrzebne też zdecydowane uderzenie. Warto wykonać tę czynność dwie osoby, gdyż jedna z nich powinna unieść krzesło w powietrzu. Gdy w końcu udało się wymontować siłownik z mechanizmu, pozostaje wyjąć siłownik z podstawy. Po prostu odwróć całość do góry nogami i uderz zdecydowanie w tuleję siłownika. Użyj do tego młotka gumowego lub stalowego z drewnianą podkładką. Dzięki temu nie uszkodzisz cylindra ani podstawy. Uważaj, aby siłownik nie uderzył w Twoje stopy. Jak widać, nie zawsze użycie kilku narzędzi i nie zawsze w krótkim czasie udaje się łatwo wyjąć siłownik z krzesła biurowego. Pamiętaj jednak, że tłoczysko siłownika nigdy nie jest przykręcone do mechanizmu, a tuleja siłownika także nie jest zamocowana na stałe do podstawy. W każdym krześle przewiduje się wymianę siłownika, chociażby dlatego, aby dopasować wysokość siedziska do własnych potrzeb. Oglądając ten kanał, rozsiądź się wygodnie dzięki Brastech, dostawcy markowych foteli biurowych i mebli metalowych. Jeśli interesują Cię inne porady i wskazówki dotyczące foteli biurowych, to zasubskrybuj nasz kanał. Masz więcej pytań dotyczących obsługi foteli? Kliknij link w opisie, zaprowadzi Cię na naszego bloga. A tymczasem dzięki za oglądanie, cześć!